Nie był kibicem. Dobra, czekajcie, ja muszę sobie swoje śniadanko zanieść i wrócimy tu po kawę. Filtrowana woda. Ta? Filtrowana? A z krana jest, z kranu jest złe? Z kranu nie można? Co się robi? Kamień się robi, czy co? Kto mi powie coś o wodzie do ekspresu? Cio. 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 Zakamieni się. O kurde. Czyli co ja mam? Teraz jeszcze filtr kupić do wody? A przecież on nie ma filtru tam, przecież ja mam jakiś odkamieniacz, kurde, do tego. To tak nie działa? Że się wlewa do tego i jest normalnie z kranu, no. Dobra, to sobie filtr kupię nowy, kurde, bo to szkoda roboty, jakbym miał teraz ten filtrować coś, żeby żeby się napić kawy, nie? To nie po to kupiłem ekspres, żeby czekać na kawę, nie? Ej, spoko to wygląda, nie? Ładnie, nie? <laughs> Co to jest? Dobra, zaakceptujemy kogoś, nie? Siemanko.
Siemandero, co tam słychać?
Nie wiem, jem śniadanie. Proszę cię, kurde. Zaprosiłbym cię, ale pewnie masz daleko.
To smacznego w takim razie.
Co ci tu sprowadza? Dziękuję. Co cię tu sprowadza?
Nic, lukam sobie ludzi i gadam sobie z nimi, co nie? O tym i owym, nie?
O czym?
No.
Opowiadaj.
Ulubiony kolor jaki masz?
Nie no, chłopie.
No dawaj, no co, trudne pytanie?
Przepraszam, ale to nie jest godzina na ten.
Na co nie jest godzina?
Dobra. Lecę dalej, bo o kolorach to nie będziemy rozmawiać, nie?
No to trzymaj się. Za ciężkie pytanie widzę. Dobra, trzymaj się, ja.
No. Dobra. Ja chyba się nie nadaję do tych, do rozmawiania z obcymi ludźmi. Ej, w ogóle muszę te obrazy wymienić, te obrazki, nie? Wyglądają jak u babci, nie? Strasznie to wygląda, nie? Ile kalorii? Mam catering dwa i pół koła i dojadam sobie jajecznicę na drugie śniadanie.
Więc nie wiem, ile kalorii może mieć jajecznica. Z pięćset? siedemset? Nie wiem. No tak czy inaczej z trzy tysiące trzysta. Z trzy tysiące trzysta, no. Oglądałeś K S W? Nie, kurde, miałem dojechać. Tylko że ktoś, kto miał bilety, chyba zachlał. Nie odbierał telefonu i nie pojechałem. Ja do Gliwic mam pięć godzin drogi. Więc... Więc ym, nie chciałem się ryzykować, nie? Jak mówi się poprawnie, lubuskie. No. Beka, że Labryga wtedy naprawdę myślał nad tym pytaniem, nie? Ja kiedyś myślałem, że Labryga tak udaje, taką gra postać takiego właśnie, takiego przygłupego, przygłupowego misia, nie? Że taki, taki, ja się śmiałem, że wygląda jak taki cherubinek na sterydach, nie? A on naprawdę jest szczery w tym, co robi, nie? <laughs> No. Jaki jest mój ulubiony smak herbaty? Nie wiem. Zielone z jakimiś owocami. Jakimiś marakujami czy, czy czymś. To znaczy, no tydzień nie jadłem. Tydzień nie jadłem. Robię tak to co siedem miesięcy. Bo to nie, nie robię tego, yy, nie robię tego, kurde, bo zaraz mi ktoś będzie pieprzył, że to zła redukcja czy coś. Ja tego nie robię na redukcję. Ja robię to w ramach oczyszczania organizmu, żeby, żeby organizm strawił wszystkie takie chore miejsca i potem jestem tak mega naładowany energią, jak już tylko, że później tydzień wdrażam jedzenie, takie papki czy coś, nie? Mam do tego masę jakichś tam kropel przez ten czas głodówki, całą masą takich jakichś kropel, ziół na odtruwanie. W ogóle prowadzi mnie taka znachorka i no jakość życia jest naprawdę mega, nie? Jestem mega kreatywny, szybko się wysypiam i ja wiem, że przez ten cały czas ja to robię od dziesięciu lat i zawsze słyszę tych wszystkich mędrców, którzy nigdy tego nie spróbowali, że jakie to jest złe, jakie to jest destrukcyjne na, na organizmu, ale dla mnie nie ma nic lepszego, nie? Kiedyś miałem problem z hormonami, przegłodziłem się tydzień i się wszystkie uregulowały, a chodziłem po wszystkich lekarzach tak samo przez, przez jakieś pół roku, nikt nie umiał mi pomóc, a, a głodówka mi pomaga na wszystko, nie? Ale najdłużej robiłem dwa tygodnie, nie? Że dwa tygodnie nic nie jadłem. Znaczy jest to... Kurde, no ja mam bardzo duży problem z żarciem, nie? Mam... Yy, z, naprawdę <laughs> jestem uzależniony od jedzenia, jestem grubasem po prostu. Więc dla mnie głodówka jest jak terapia, nie? Bo, bo po takiej głodówce znikają wszystkie nawyki żywieniowe. I tak jak ja już sobie wieczorkami kupowałem kebab, piwko, tak teraz jak patrzę na kebab, to mam aż odruch wymiotny, nie? No dla mnie to pachnie jak trucizna, nie? Więc, yy, więc teraz właśnie największą wyłamką jest, są kanapki przy jajecznicy, nie? Więc naprawdę żyje się zdrowiej. No a przez to biznesowo lepiej, nie? Bo cały czas jestem na obrotach, jestem kreatywny, jestem pracowity. A tak żarłem, spałem, szedłem na trening, żeby sobie udowodnić, że coś robię, nie? Walka z Balboą to fikcja. Znaczy, ja nic o niej nie wiem. Ale widziałem jakieś takie odpowiedź, ale to jest... To jest ciężki fake. Bo wydaje mi się, znaczy taka podpowiedź na, na przyszłość. Wydaje mi się, że ja i Balboa, których żebyśmy których żebyśmy fajna przyszłość. To to punk, nie wiem, psycholog. Ale i nie. Kurde. No dobra, to nic z tym robimy.
Internet jest biedny, no. No dobra. To jak ty nie, to ja się nie będę tu produkował. Postaram się być tu wieczorem. To pogadamy. Z kimś, kurde, bo tak samemu pieprzyć do tej kamery to być lepiej. Teraz powinno być lepiej, bo o, no bo ja wszystko, wszystko mam na tym, na internecie z telefonów, czy telewizor, czy nie wiem, laptopa i no teraz jak powyłączałem, to, to chyba lepiej, nie? Mm. A z ciekawości, jest tu ktoś jakiś znajomy? Nie ma chyba, nie? Tylko ja tak marnuję swoje poranki. Siedzę na telefonie i znajomy. Ja muszę pododawać tych. Muszę znaleźć jakichś znajomych tutaj na tych TikTokach. Siema, czy to prawda, że Olo, czy znam Bolo? Nie, ja nie wiem, znaczy Bolo, Bolo. Borek trenował boks, ale nie wiem, czy my kiedyś sparowaliśmy, nie? Borek to kurde farmazoniarz. Znaczy kiedyś się dobrze bił, ale teraz to dziad jest i kurde pantoflarz, nie? No. Mateusz Don Diego Kubiszyn. Ale zaraz zobaczę. On tu jest? Don Kubiszyn. A, nie prowadzi live. To mnie oszukali, ale mnie oszukaliście. <clears throat> Myślałem, że jest Kubiszyn. To byśmy pogadali, co w tych frikach piszczy. Połączyłbym się z Borkiem, ale... Ale go chyba nie ma, nie? Czy jest? Nie ma.
Ile kalorii? Dwa i pół tysiąca i dojadam jeden posiłek. Na czacie jest Don Diego. Gdzie na czacie? Tu? Na Crosscore wpadam, właśnie do niego przyszedłem. O! <clears throat> Jest Kubiszyn. Jak cię dodać? Kurde. Włącz live'a, panie Kubiszyn. Jak mam to zrobić? Kubiszyn.